Teraz jedziecie do Gruzji, wyjazd. Ja przeliczyłem z ostatnich 5 lat wyjazdy. Kadra ma bilans 11-33. Słaby wynik na wyjazdach. Powiedz mi, jak ci się wydaje, jak ta drużyna może zagrać na wyjeździe, czy coś się może zmienić w podejściu do meczu o punkty na wyjeździe?
Mówimy o nas oczywiście, tak? Wydaje mi się, że wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważne są te spotkania i na pewno zrobimy wszystko, żeby ten bilans był dużo lepszy, natomiast to wszystko zweryfikuje życie. Nie możemy powiedzieć, że jedziemy po pewną wygraną, bo tak nie będzie na pewno, że zwyciężymy bezproblemowo. Jedynie te mecze może z niezbyt mocnym zespołem Słowacji pokazują, że jednak parę elementów funkcjonuje całkiem przyzwoicie i mam nadzieję, że one będą również funkcjonowały w tym pierwszym meczu. Mam nadzieję, że wytrzymamy również presję, która na pewno będzie nam dokuczać, że tak powiem, ale no wierzę w ten zespół, wierzę w nas wszystkich i mam nadzieję, że wygramy.
A to z czego jesteś zadowolony, co funkcjonuje najlepiej?
Ja myślę, że obrona funkcjonuje całkiem nieźle. Mamy pewne zasady, które dzisiaj próbowaliśmy wdrożyć. Początkowo w tym drugim meczu one nie wychodziły do końca, natomiast wróciliśmy do tych założeń z dnia wczorajszego i to zdecydowanie lepiej wyglądało i mam nadzieję, że oprócz dobrego ataku, który całkiem nieźle nam wychodzi, będzie równie skuteczna obrona i mam nadzieję, że to będzie klucz do zwycięstw.
A co, jak myślisz, pamiętasz tą kadrę z poprzednich lat, bo najwięcej meczów masz, dlaczego na wyjazdach szło wam słabiej w ostatnich latach?
Ciężko powiedzieć, tak nie chcę wracać do przeszłości, ja myślę, żeby patrzeć do przodu i to jest najważniejsze. Zdajemy sobie sprawę z tego, że stoimy przed wielką szansą, żeby zagrać w Mistrzostwach Europy i myślę, że to jest kluczowe. Nie będziemy analizować poprzednich meczów, to jest już przeszłość, jak już powiedziałem, także najważniejsze to, żebyśmy awansowali do Mistrzostw Europy na Litwie.
A z czego taki rozstrzał w trójkach wynikał? Wczoraj 11 na 21, dzisiaj chyba 4 na 25.
No, dyspozycja dnia wczoraj, nie ukrywajmy, mieliśmy bardzo dobry dzień rzutowy i to wykorzystywaliśmy, ale wiadomo, że takie dni się nie powtarzają z dnia na dzień i to było dzisiaj widać, także wczoraj znakomita skuteczność się troszeczkę słabsza, ale generalnie myślę, że możemy być zadowoleni z tych dwóch meczów. Dzięki.